Jest niedziela, pierwszy luty. Na dworzu minus dwanaście, w nocy ma być minus dwadzieścia parę. W chałupie dwadzieścia trzy stopnie, także jest całkiem przyjemnie już. Godzinę mamy, którą trzynasta osiem, właśnie skończyło się palić w Atmosie. Ale tutaj dla podgrzania jeszcze sytuacji pali się w kominku. Grzeje, pompka też chodzi. Pompka zasila tylko tutaj naj-, najbliższe grzejniki w salonie i w sypialni. A w kociołku, a w kociołku wygasło na osiemdziesięciu czterech stopniach. Bufor jest naładowany. Już trochę schodzi, bo grzejniczki też działają. Także wieczorem i tak trzeba będzie rozpalić, i tak trzeba będzie rozpalić. No niestety, takie mrozy, nic innego się nie wymyśli. Ale tutaj fajnie zostało, bo zostało jeszcze trochę żaru. Tutaj nie będę tego wentylatorem rozganiał tego żaru. Niech sobie potem koło dwudziestej rozpalę i, i się po prostu samo rozpali. Także zobaczymy się jeszcze może za chwilę. Zobaczcie, jak szybko się bufor wychładza. A tutaj już mamy poniżej środka prawie czterdzieści stopni, czterdzieści, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć stopni. Na grzejniki idzie siedemdziesiąt dziewięć stopni, pompa nie odpuszcza, cały czas chodzi. Nie to jak zawsze, jak jest tam zero, minus, minus trzy, minus pięć, to ona trochę sobie pochodzi, trochę przestanie, trochę pochodzi, także bufor wtedy wystarcza po jednym paleniu na całą dobę. No ale w tej chwili co się dzieje, to powiem wam, że mm, no, że to jakieś jest taka masakra trochę. Co w tym roku ta zima powiedziała, to się nie spodziewałem takiego mrozu, takiej zimy. W domu dwadzieścia jeden stopni prawie. Na dworze mamy minus jedenaście i pół w tej chwili. A co tam w kominku się dzieje? No w kominku to już trzeba będzie podłożyć do kominka, bo tutaj już się nam wypala, ale dzięki kominkowi będzie ciepło. Żona przyjedzie, bo jest wyjechana do Zakopanego, także przyjedzie na pewno wymarznięta. Dzisiaj, gdzieś za jakieś cztery godziny to powie, o, jak ciepło w domu, także, także dzisiaj nagrzejemy.
Nagrzejemy, no żeby nie było za gorąco w sumie. Też tak nie będę grzał, bo jak jest powyżej dwudziestu dwóch, no to już nie jest fajnie. W tej chwili tutaj na płaszczu wodnym w kominku pięćdziesiąt dwa stopnie jest. Pompę mam tak ustawioną, że ona się włącza jak przekroczy jakąś tam, już nie pamiętam ile, jakąś zadaną temperaturę przekroczy, to załącza, napędza grzejniki, nagrzewa i yy, wyłącza się, znowu czeka, aż się ten zbiorniczek z tą ciepłą wodą nagrzeje i znowu wtedy się załącza i znowu napędza na grzejniki, idzie ciepło i się wyłącza. Stąd nie dochodzi mi, bo tutaj ta rura tutaj z kominka idzie tędy i to wszystko jest wpięte tutaj do instalacji. Także tym kominkiem buforu nie nagrzeje. No tak, tak sobie wymyśliłem, żeby było tylko najbliżej właśnie ciepło tam, gdzie jest, no tak blisko. No, kominek wiadomo, że jak grzeje, to no, do sypialni nie dochodzi, to w sypialni chociaż grzejnik jest ciepły, jak kominkiem się grzeje. Taka alternatywne takie źródełko właśnie ciepłoty. Także no co, no, no zobaczymy jeszcze później. Mamy godzinę w tej chwili czternasta jedenaście, także zobaczymy o szesnastej lub e, może o siedemnastej, ile tutaj jeszcze zostało e, ciepła w buforze. A przypominam, że około godziny dwunastej się przestało już palić w Atmosie, już wygasło. Także tyle co bufor się nagrzał, to teraz się niestety, ale wychładza. A w zimie, w zimie, w nocy ma być poniżej dwudziestu, także jeszcze myślę, że, znaczy myślę, no wiem, że na noc jeszcze nagrzeję. Raz, jednym wsadem chociaż. Także na razie to tyle. Czas leci, ciepło też leci. piętnasta czterdzieści osiem, prawie szesnasta. Góra buforu siedemdziesiąt jeden, czterdzieści trzy. No i tutaj będzie tak samo czterdzieści trzy. Cały czas chodzą grzejniczki. W tej chwili jest minus dwanaście, już idziemy zobaczyć, co się tutaj dzieje. Co się dzieje? Mamy tak, na, za oknem minus dwanaście i pół. Aż mi się nie chce wierzyć, że dzisiaj będzie minus dwadzieścia. No i w domu jest dwadzieścia jeden. Czujnik przestawiłem tutaj. Ten, co Załącza termostat na grzejniki. On stoi tutaj, to tutaj na czujniku ile mamy teraz temperatury, zaraz zobaczymy. dwadzieścia przecinek sześć stopni. No jest fajnie. Ogólnie zobaczcie, temperatura ustawiona na dwadzieścia i pół. Także zaraz on się wyłączy, ale ja go włączę, żeby sobie grzejniki chodziły. No i palimy w kominku, bo ogólnie ten termostat stoi tutaj w tym miejscu, ale jak tutaj palę, to on już dawno by nie chodził, także na dole byłoby ciepło od kominka, a na górze byłoby zimno. A zobaczcie, ile tutaj mam stopni. trzydzieści jeden przecinek jeden tutaj w tym miejscu, gdzie ten termometr wisi. O, także yy, tak, ale za to tutaj już temperatura nie jest taka wesoła, bo jest tylko dziewiętnaście przecinek dziewięć stopnia. O, jeszcze przejdziemy może na górę, zobaczymy temperatura jaka jest na górze, piętro wyżej. No a piętro wyżej mamy taką temperaturę dziewiętnaście przecinek siedem. Tutaj w salonie ciepło jest, ogólnie powiem wam, że jest ciepło. Za oknem jak widać jest śnieg, ale dzisiaj jest pięknie, bo jest słoneczko. Także tyle, tyle, tyle mamy chociaż fajnego, że przez szybę trochę grzeje słonko. Ogólnie może w chałupie byłoby cieplej, tylko ta moja chałupa jest w ogóle otwarta na wszystko. Jest tylko tutaj, zobaczcie, salon, drzwi wejściowe, salon, korytarz bez żadnych, to mam tylko sypialnię i na górze tam, gdzie żeśmy byli, też taki wielki salon i dwie małe sypialnie tam są. Także to jest taka duża, duża, duża przestrzeń do grzania. No ale taka temperaturka dwadzieścia jeden jak jest teraz, to, to mi się podoba. Także i kominek sobie działa. Dobra, nie przedłużając, zobaczymy, zobaczymy sobie. O, Atmos jeszcze ma siedemdziesiąt pięć stopni w środku. Jak za dwie godziny myślę, że dmuchawę załączę, to się tam ładnie rozpali. A zobaczymy sobie jeszcze za dwie godziny, jak tutaj ta temperatura nam z buforu zejdzie i wtedy dopiero ten filmik wrzucę. Także do zobaczenia za chwilę. Mamy godzinę siedemnastą piętnaście. Minus piętnaście prawie. W domu dwadzieścia jeden i dwa stopnia. W tym miejscu, w tym miejscu to wiadomo, nie od kominka trzydzieści jeden stopni. Się bardzo pomalutku tam E, pali. No i powiem Wam, że ile temperatury weszło już z drewna od palenia o godzinie dwunastej. Ile energii wlazło do bufora, tyle energii już prawie wyszło z bufora. Jeszcze mamy czterdzieści stopni, to, to jeszcze tam pomału będzie się grzać. A już za godzinkę będę rozpalał ponownie. W Atmosie dzisiaj ma być minus dwadzieścia stopni, już mówiłem to parę razy. Także, no, żeby rano było ciepło w domu, do, do, no tak, no, normalnie, żeby było. Dobra, to tyle w tym filmie. Także widzieliście, pokazałem Wam, ile czasu bufor w takich temperaturach się rozładowuje. Na grzejnikach. Jak miał podłogówkę, to myślę, że to jeszcze no, do rana by wystarczyło, no ale niestety nie będę robił yy, podłogówki. W domu prawie wszędzie na parterze są takie płytki położone, także za dużo roboty by było z tym wszystkim. Także tyle, pozdrawiam i do zobaczenia.